Nie tak dawno ze strony CD Projekt Red padły słowa, iż kampania reklamowa ich najnowszego dzieła dopiero ruszy z kopyta. Ogromne billboardy, reklamy w sieci, spoty telewizyjne to oczywiście norma przy tak dużych premierach, jakim jest właśnie Cyberpunk 2077. Redsi wciąż jednak zaskakują, podnosząc poprzeczkę jeszcze wyżej. 4-godzinne wydarzenie poprzedzające bezpośrednią premierę obejrzeć bowiem będzie można nie tylko na Twitchu czy YouTubie, ale również w telewizji. Dokładnie 9 grudnia o godzinie 20 będzie można obejrzeć całość na kanale Polsat Games. Niestety zabraknie na nim Keanu Reevesa, którego zastąpi nam Krzysztof Ibisz, który wraz z Agnieszką Borysiuk poprowadzi wieczór premierowy. Na otarcie łez pojawi się za to twórca papierowego Cyberpunka Mike Pondsmith. Nie zabraknie oczywiście przedstawicieli CD Projekt, w tym Marcina Blacha, Sebastiana Kalemby oraz Pawła Sasko. Jak to bywa przy tego typu wydarzeniach, pojawi się też kilku znanych streamerów. Wy również macie okazję zabrać głos w całym wydarzeniu. Wystarczy, iż do 6 grudnia nagracie krótki materiał ukazujący wasze przygotowanie do premiery oraz wypełnicie formularz na specjalnie w tym celu stworzonej stronie. Co to będzie, zależy oczywiście tylko i wyłącznie od waszej kreatywności. A najlepsze wybrane filmy zostaną pokazane podczas transmisji. Link do strony z zasadami znajdziecie oczywiście pod filmem. Macie jakieś ciekawe pomysły, jak mógłby wyglądać taki krótki film? Podzielcie się nimi w komentarzach, a wszystkim, którzy zdecydują się na udział, życzę powodzenia. Pamięci RAM DDR4 na dobre zadomowiły się w naszych komputerach, ale powoli zbliżamy się do kresu ich możliwości. Z tego powodu wiele firm powoli szykuje się do premiery nowego standardu, jakim jest DDR5. Jednym z pierwszych będzie tajwański producent specjalizujący się w pamięciach RAM oraz dyskach Team Group. Przygotowane przez niego moduły o pojemności 16 GB będą charakteryzowały się częstotliwością pracy na poziomie 4800 MHz oraz napięciem zasilającym na poziomie 1,1 V. To oczywiście dopiero początek możliwości nowego standardu, który z czasem ma oferować częstotliwości pracy sięgające nawet 8000 MHz. Dodatkowo nowe pamięci w standardzie będą posiadały wbudowany system korekcji błędów, zapewniający dużo stabilniejszą pracę systemu. Obecnie posiadają go tylko specjalnie zaprojektowane moduły, wykorzystywane przede wszystkim w różnego rodzaju serwerach, gdzie stabilność jest jednym z najważniejszych priorytetów. Kiedy możemy spodziewać się dostępności nowego standardu? Najprawdopodobniej będzie to trzeci kwartał przyszłego roku, gdy na rynku zadebiutują nowe platformy od Intela i AMD z obsługą tych właśnie pamięci. Zgodnie z podejrzeniami Control trafił do Xbox Game Pass. Od 3 grudnia zagrać będą w nią mogli użytkownicy konsol, trafi też na listę grywalnych tytułów na urządzeniach z Androidem. W ten sam dzień do ranku użytkowników PC trafi również Doom Eternal. W sumie lista zawiera 17 tytułów, które zostaną udostępnione w dniach od 3 do 10 grudnia.
Smart Access to jedna z nowości technologicznych zaprezentowana nam przez AMD, dzięki której karta graficzna komunikuje się z procesorem w bardziej wydajny sposób. Przekłada się to oczywiście na wzrost liczby wyświetlanych klatek na sekundę. Technologia miała być dostępna tylko dla procesorów AMD. Okazuje się jednak, iż sam standard, o który oparła się technologia, dostępny jest od dawna. Chodzi konkretnie o funkcję Resize Bar, która jest po prostu częścią specyfikacji PCI Express i dostępna jest również na platformie konkurencji. Na chwilę obecną producenci płyt głównych, tacy jak MSI czy Asus, już udostępniają nowe wersje BIOSów, w których można włączyć nowe funkcje i cieszyć się zwiększoną wydajnością zarówno na płytach pod procesory AMD, jak i Intel. Również Nvidia pracuje nad tą technologią, dostępną na płytach obu producentów, ale obecnie brak informacji, kiedy prace zostaną zakończone. Jak już jesteśmy przy sprzęcie i kartach graficznych, to pomijając ich obecną dostępność, a raczej jej brak, nie można przejść obojętnie obok premiery najnowszego dziecka Nvidii, czyli modelu RTX 3060 Ti. Ten najsłabszy obecnie model z rodziny Ampere, wyceniany na $400, zawstydzi bowiem nawet tak potężny model z poprzedniej generacji, jakim jest RTX 2080 Super, czyli karta droższa w dniu premiery o $300. Testy przeprowadzone przez wiele serwisów potwierdzają jego wyjątkową, jak na tą cenę, wydajność. Bez problemu pokonuje wspomnianego wcześniej RTX 2080 Super, a czasami nawet RTX 2080 Ti. Mówimy więc o olbrzymim skoku wydajnościowym w porównaniu z poprzednią generacją i modelem RTX 2060. Czyżby zatem szykował się nam nowy król w tym segmencie cenowym? Zapewne tak, o ile będzie można go kupić. Pamiętacie może reklamy nadgryzionego jabłuszka kręcone pod wodą? Kto by ich nie pamiętał? Cudowne ujęcia flory i fauny, wykonane iPhone'em, zachwycały szczegółowością i kolorystyką. Okazuje się, iż część z nich była po prostu kłamstwem. Apple zostało bowiem ukarane 12-milionową karą za wprowadzanie klientów w błąd. Niektóre modele nie były tak odporne na zanurzenia, jak sugerował to producent w swoich reklamach. Sprawa dotyczy takich modeli jak iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone XS, iPhone 11, iPhone 11 Pro oraz iPhone 11 Pro Max. Według specyfikacji powinny one wytrzymywać zanurzenia nawet do 4 metrów przez 30 minut. I co prawda wytrzymują, ale tylko w ściśle określonych warunkach laboratoryjnych. W rzeczywistości potrafiły przestać działać z powodu zalania już po kilku minutach i to przy głębokościach dużo mniejszych niż 4 metry, o czym przekonało się wielu ich użytkowników. Część z nich postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce, sprawa trafiła do sądu, a on przyznał rację klientom. Chociaż wydawać by się mogło, iż suma kilku milionów dolarów kary dla takiego giganta jak Apple to niewiele, jest ona istotna z innego względu. Ucierpiał na tym wszak wizerunek firmy, co może skutkować mniejszymi dochodami w przyszłości.
To tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne. Do usłyszenia!